No cześć, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj bym chciał powiedzieć y, o kilku ważnych elementach y, w rysunku wykonawczym części i w ogóle jak taki rysunek wykonawczy powstaje. Y, załóżmy, że mamy jakąś maszynę czy jakiś podzespół i w tym podzespole to jest na przykład przekładnia zębata, załóżmy, jakaś taka jednostopniowa, walcowa. W tym podzespole trzeba <clears throat> wykonać, dać do wykonania powiedzmy taki, taki element jak pokrywa korpusu. Czyli to jest ta, ta góra cała. To się przedstawia, to się przedstawia w ten sposób. I teraz, żeby komuś, komuś, kto będzie to wykonywał, powiedzieć, jak on ma to zrobić, to on musi mieć wszystkie wymiary, kształt, średnicę otworów, yy, chropowatości powierzchni, wszystko, wszystko, co, co o tym yy, jakby co opisuje, jak to musi, jak musi wyglądać ten końcowy, końcowy przedmiot, końcowy element, finalny powiedzmy. I bierzemy sobie, tak jak to właśnie przed chwilą widzieliście, wyciągamy sobie jeden ten element z całości, bierzemy go sobie jako jeden element i sobie go wrzucamy na rysunek płaski. I na takim rysunku płaskim jest kilka takich bardzo ważnych elementów, które jak się weźmie pod uwagę, to później wszystko idzie z górki. Najważniejsza rzecz jest taka, żeby pokazać ten kształt, czyli po prostu musi być widać, jak to wygląda rzeczywiście w przestrzeni. I tu na przykład rzut z boku jest najbardziej optymalnym rzutem głównym, który sobie możemy wybrać. I teraz yy, przydałyby się jakieś yy, widoki, rzuty z innych stron, na przykład z góry, tak jak tutaj jest. I na przykład przekrój stopniowy. Było tam o przekroju stopniowym nie tak dawno, podlinkujemy na koniec. Yy, I to jest to B B właśnie tutaj. Czyli pokazujemy sobie ten otwór pod to łożysko i jednocześnie pokazujemy ten otwór pod to łożysko. Dlatego ta płaszczyzna przekroju leci tak. Tutaj sobie skręca i potem leci tak. I dlatego pokazujemy sobie na tym przekroju stopniowym więcej niż byśmy pokazali na zwykłym przekroju. Czyli rzuty, bardzo ważne. Powiedzmy, że punkt pierwszy. Skala, druga sprawa, skala.
Jeżeli, jeżeli wielkość przedmiotu nie przekracza wielkości arkusza, to warto pokazać jeden do jednego, bo wtedy wszystko jest naturalne. Tu nie ma jakichś przekłamań, jakiś, że ktoś się coś domyślił, że ktoś czegoś nie rozumie, jakie to jest duże. Jeden do jednego to, jeżeli jest to możliwe, to należy robić jeden do jednego. Chyba że coś jest tak bardzo małe. Tu jest przykładowo format A dwa. Jeżeli to będzie, nie wiem, no, <laughs> zegarek nawet taki <laughs> na rękę, który nosimy, mechaniczny, to pewnie, że trzeba to pokazać w większej skali, żeby było w ogóle cokolwiek widać. Ale jeżeli nie jest to jakiś mikroskopijny przedmiot i nie jest to jakoś gigantyczny, żeby się na arkuszu nie zmieścił, to jeden do jednego jest jak najbardziej optymalne i tego się trzymajmy. Pewnie, że jak coś jest wielkie, duże, no to musi być ska- w skali na przykład jeden do dwóch, jeden do pięciu, jeden do dziesięciu, jeden do dwudziestu i tak dalej, i tak dalej. Czyli skala ma znaczenie. Kolejny punkt, wymiary, wymiarowanie. Było już o tym, mówiłem. Też to podlinkuję. Czyli jakby rysunek wykonawczy to jest złożenie kilku, może złożenie, kombinacja kilku ważnych elementów, które jeżeli się spełni, to wtedy ten człowiek, który to będzie wykonywał, to będzie, będzie pewny, że robi to dobrze i efekt będzie oczekiwany, zgodny z oczekiwanym. Czyli wymiarowanie. Wiadomo, że trzeba pokazać wszystkie wymiary, które są istotne z punktu widzenia technologii wykonania. Yy... I ma to być zrobione przejrzyście, czyli tak jak tutaj widzicie na przykład na, na tym rzucie z góry, jak najwięcej wymiarów z boku i z dołu. Nie ma tu jakichś, żeby wymiar wchodził na, niepotrzebnie na przedmiot, czy żeby się przecinały linie wymiarowe. Yy, musi to być przejrzyste. Wymiary już mamy. To, tolerancje. No właśnie, o tolerancjach może też warto, bo może nie było dawno, albo w ogóle nie było. Yy, tolerancję się umieszcza, tolerancję wymiarów na przykład się umieszcza tam, gdzie jest to istotne z punktu widzenia montażu. Załóżmy, przykład, przykład. Yy, tutaj będzie wchodzić łożysko. I to łożysko O, na przykład, żeby dobrze, żeby dobrze pokazać, tak, to jest to łożysko. Czyli powiedzmy, że w tym miejscu będzie wchodziło to łożysko. I teraz jeżeli zrobimy to ułamek milimetra za małe albo za duże, to albo się nie zmontuje, albo będzie taki luz, że to łożysko będzie po prostu latać. I dlatego w takich miejscach, gdzie jest oczekiwana dokładność montażu, gdzie niedokładność może spowodować problem z montażem, to tutaj się powinno zastosować właśnie tą tolerancję wymiaru. I są zalecane. Yy, miało być wideo o wykonawczym rysunku, a będzie o tolerancjach, ale to dobrze, bo to jest bardzo istotny fragment. Yy, przykładowo są w literaturze podane konkretne tolerancje, jakie powinno się umieszczać na przykład pod łożysko. Tu na przykład pod łożysko najczęściej się daje H siedem. Czyli na przykład tolerancję na wałku, czy tolerancję gdzieś powiedzmy pod pierścień osadczy, czy pod y, uszczelnienie. I teraz powiedzmy, że H siedem jest wymagane dla takiego przypadku jak osadzenie łożyska. I co to znaczy to H siedem? Fi osiemdziesiąt to jest fi osiemdziesiąt, czyli średnica otworu, a H siedem to znaczy, że ten, że ten, yy, ten wymiar może się kształtować, może zawierać się w zakresie od osiemdziesiąt do osiemdziesiąt i trzy setne. W tym przykładzie akurat, w tym przypadku. Można było to oznaczyć cyframi, a można to oznaczyć właśnie literowo, czyli H siedem w normie jest, oznacza dla tej średnicy dokładnie taką wartość. Yy, czyli tak, tolerancję mamy. Yy, kolejna rzecz bardzo istotna, też mogło nie być dawno, ale powiemy sobie, chropowatość powierzchni. Tutaj są takie znaczki. Każdy z Was pewnie gdzieś to już widział, ale przypomnę. R A trzy dwa na przykład, czyli pokazane jest, że na tej powierzchni, to jest powierzchnia montażu z drugą poło-, połową, yy, drugą połową korpusu, z dolną częścią korpusu, musi być na tyle obrobione, żeby ładnie to się zmontowało, żeby nie było jakichś szczelin, nie, nieszczelności i tak dalej. No tam w środku jest olej, prawda? To jest przekładnia, tu jest olej, to, to musi pracować jakaś, to nie może być wycieków. Musi być to w miarę gładkie. Tutaj jeszcze bardziej, bo tu jest R A jeden sześć. Jeszcze mniejsza liczba, jeden sześć w porównaniu z trzy dwa oznacza większą gładkość, czyli chropowatość pod łożysko. Też te wielkości są zalecane, są opisane w literaturze. Każda pierwsza lepsza literatura. Literatury jest dużo, tylko trzeba wiedzieć, co szukać, gdzie szukać i jak szukać.
Czyli tutaj jeszcze mniejsza chropowatość, jeden przecinek sześć. Yy, tak samo, tak samo na przykład tutaj z boku, gdzie przychodzą pokrywy boczne, też trzy dwa. Yy, także chropowa-, o, tu na przykład mamy, to jest chropowatość w tych poszczególnych, yy, na poszczególnych powierzchniach, a tutaj mamy oznaczenie chropowatości dla całego rysunku, to znaczy takie kółeczko <clears throat> z tym oznaczeniem oznacza zakaz obrabiania <clears throat> oprócz powierzchni, które są opisane. <clears throat> Czyli trzeba po prostu zwrócić uwagę, że nie wolno obrabiać tej powierzchni, bo to jest akurat powierzchnia pochodząca z odlewu. Oprócz tych, które są opisane. I proszę bardzo, opisane są właśnie te, jak mówiłem, dolna powierzchnia yy, montażu, boczne do pokrywek, otwory pod łożyska, czyli tylko tam, gdzie to jest potrzebne, tam się obrabia dokładniej i tylko tam, gdzie jest potrzebne, cofnę się do tolerancji, tam się daje tolerancję, czyli daje tolerancję, czyli robi się to dokładniej. <clears throat> Jeszcze o tolerancjach, bo to się wiąże jedno z drugim bardzo. Tu jest taka trzecia uwaga. I S O dwa siedem sześć osiem M. sześć osiem M. Co to znaczy? To znaczy, że wszystkie tolerancje są, wszystkie wymiary może, wszystkie wymiary są w czternastej klasie dokładności. Przypominam, że czym niższa liczba, tym dokładniejszy wymiar. W czternastej klasie. Poza tymi, które są opisane inaczej. Czyli tu na przykład mamy siódmą klasę dokładności. Czyli jest to rząd, siedem rzędów wielkości dokładniejsze. Tak samo tutaj siódma klasa dokładności. No i to mi się wydaje z takich yy, yy, elementów najważniejszych. Można tu jeszcze powiedzieć o obróbce cieplnej, ale to może, czy obróbce powierzchniowej, ale to może innym razem, bo tu akurat mamy tylko odlew, więc często tu występuje jeszcze przy jakimś, załóżmy, wale występują elementy obróbki cieplnej, na przykład hartowanie, czy odpuszczanie, czy ulepszanie cieplne. Także to już by było na tyle, czyli rzuty, skala, wymiarowanie, po czwarte tolerancję wymiaru i chropowatości. Jak to zrobicie dobrze, to wszystko będzie ok. Zgodność oczywiście rysunku z rzeczywistością. No i mi się wydaje, że na tyle byłoby dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania kanału. Jak coś niejasne, zadawajcie pytania i do następnego. Cześć.